Główną metodą, którą stosuje się feng shui, jest to przede wszystkim metoda poprawy parametrów harmonii, czyli zdrowia ogólnie rzecz biorąc, równowagi w życiu człowieka poprzez właściwe zastosowanie właściwych aranżacji przestrzennych, poprzez właściwą organizację przestrzeni. I tę organizację przestrzeni wykonuje się zarówno w sensie statycznym, jak i w sensie dynamicznym. I całkiem niedawno, bo dziewiętnastego lutego tego roku rozpoczął się nowy rok drewnianej kozy i w związku z tym powinniśmy zastosować się do zaleceń zgodnych z tendencjami, jakie będą wpływać na nasze życie przez całe trzysta pięćdziesiąt cztery dni roku drewnianej kozy. Rok drewnianej kozy jest krótszy od ubiegłego, od roku drewnianego konia, o całe trzydzieści dni. Będzie mieć dwanaście miesięcy lunarnych, ale oznacza to także, że zmieniły się miejsca i w przestrzeni, które były, są bardziej uwrażliwione. W tym roku trzeba zwrócić uwagę na to, by ze względu na tak zwane feng shui defensywne, czyli ochronne, nie remontować przestrzeni, które są szczególnie e, uwrażliwione. Taką pierwszą przestrzenią jest przestrzeń zajmowana przez formację energetyczną Jowisza, albo księcia Jowisza, albo wielkiego księcia Jowisza. Jest to formacja związana z e, pozycją e, także e, kozy w systemie zodiakalnym chińskim i znajduje się ona w przestrzeni na kompasie oznaczanej feng shui jako pierwszy podzakres południowo-zachodni. Dla tych z Państwa, którzy używają normalnych kompasów, też kompasów elektronicznych, przypomnę, że jest to odcinek między dwieście dwa przecinek sześć a dwieście siedemnaście i pół stopnia na kompasie. Innym miejscem, którego nie wolno remontować w tym roku, a remont polega na wymianie drzwi, okien, ale także naprawie dachów. Natomiast w remont nie wchodzą zwykłe, normalne odświeżania przestrzeni, czyli malowanie. Innym miejscem jest przestrzeń zachodnia. W przestrzeni zachodniej kumulują się dwie formacje energetyczne. Pierwsza nazywana Samsart, albo inaczej Trzy Śmierci, a druga nazywana Pięć Żółtych, Gwiazdę Pięć Żółtych. Obie są niezwykle niebezpieczne i obejmują aż dziewięćdziesiąt stopni na kompasie w przestrzeni zachodniej i tych przestrzeni także nie wolno remontować. Pozostałe przestrzenie, na które trzeba uważać, to jest rejon południowo-wschodni, gdzie zlokalizowana jest gwiazda numer dwa, odpowiedzialna za wypadki oraz za wszelkiego typu Niedociągnięcia zdrowotne. Znajduje się ona na południowym wschodzie oraz miejsce, które jest uznawane jako zagrożone przy pomocy rabunku, napadów oraz utraty finansów, to jest miejsce na południu. Natomiast tam nie obowiązują zasady te, które były istotne z punktu widzenia remontowego, czyli tam, gdzie znajduje się formacja Taisui, czyli na południowo-zachodniej przestrzeni i w przestrzeni zachodniej. Dodatkowo rok kozy, w roku kozy ze względu na system wędrujących gwiazd w przestrzeni centralnej rezyduje gwiazda numer trzy. Ta gwiazda numer trzy z jednej strony jest związana z naciskiem na sprawy rodzinne, ale z drugiej strony bywa, że postrzegana jest jako konfliktowa, ponieważ rejon centralny jest to rejon ziemi, to właściwym remedium w środku, w centrum mieszkania, domu lub też lokalu firmy będzie zalecenie, istotne, istotne będzie zalecenie, żeby używać energii ognia. Ta energia ognia to jest ogień żywy, ale także energia koloru czerwonego lub też błyszczących przedmiotów, ale także świec. Jeśli chodzi o pozostałe przestrzenie, to w przestrzeni wschodniej rezyduje gwiazda numer jeden, czyli zwana gwiazdą zwycięstw. W przestrzeni północno-wschodniej rezyduje gwiazda numer sześć niebiańskiej pomocy, a w przestrzeni północnej postrzegana jako najwłaściwsza i najlepsza z systemu wędrujących gwiazd, gwiazda numer osiem, dająca powodzenie finansowe.